Witajcie, z tej strony Kuba. Wiktor, teraz masz nagrywaj. To jest kolejny film z Fortnite'a na moim kanale.
Znowu, bo chciał przesłać ten, bo...
No daj go, daj te, daj!
Ale przecież mógł, będziesz mógł dwa razy zagrać.
No ale daj, dobra. No to, no to skończę ten odcinek wtedy.
Nie no weź, będziesz mógł dwa razy zagrać.
Widzowie, nie nagrywam tego odcinku, bo Wiktor teraz mi nie pozwoli grać.
Nie no weź. Ale a będziesz mógł dwa razy zagrać.
No ale i tak nie nagrywam.
No weź.
Nie pozwolisz mi teraz grać. Dobra, kończymy odcinek.
To ci w ogóle nie pozwolę grać.
Dobra, no.
Nie wiem, ktoś jeszcze przyszedł.
Czekaj, przywitam się z moim ojcem, poczekajcie. Siemano, widzowie, już jestem. Więc...
Musiał się z ojcem przywitać.
No. Ej, Wiktor, obejrzymy film, który nagraliśmy. Trochę chociaż.
Kiedy skończymy ten.
Dobra. No nie!
Moja mama przyszła.
Siemano. Ale Wiktora mama przyszła, więc gramy.
Musiała oczywiście wejść wtedy, kiedy idealnie będzie.
No właśnie.
Biorę to.
Dobra, dawaj. Ty, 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 ty.
Dwie. Dwie.
Kurwa, mać. O, duża pota.
Czad, czy jeszcze tam jest? Tego nie chcę brać, bo czadów nie lubię.
Czekajcie, powiem ojcowi, że nagrywam odcinek. Dobra, Wiktora, ty atakują się. Dobra, dobra.
Ulepszona!
Ulepszona? Uciekaj, uciekaj! Typ cię walnął łeb. Ulepszona skrzynia. O kurde! Masz, masz! Masz broń, masz broń, masz broń. Kozacką broń miałeś. Dawaj, dawaj, daj, bierz.
Co to?
O kurde! Nice. Nice, nice, nie? Wiktor, podstawka by się przydała.
No bardzo.
Bardzo, aż tak przebardzo by się przydała. Przebardzo. Ej, a co jakby o tą walizkę oprzeć?
Dobra.
Czekaj. Widzowie, robimy cięcie, muszę zrobić. Siemano, widzowie, już jestem. Ta, ty, typ, typ go załatwił. Ej, a weź tą podstawkę jakoś ułóż, nie wiem.
Tylko żeby było widać, nie widać. O nie, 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 cięcie, cięcie. Dobra, ej.
Ale kamerki nie włączyłeś.
Ja tu biorę pada i będę grał teraz.
Ale kamerka nie chce się włączyć.
Nie wiem. Ej, ej, tutaj połóż! Ej, tutaj jest kamerka, nie?
To tak jest?
Ej, weź tutaj połóż, Wiktor, patrz! Połóż. A, nie, nie widzę. Dobra, wyżej.
Tam będzie dobrze.
Dobra, ja daję gotowość, ja daję gotowość.
O nie, tu musi być jakiś bar.
Ej, to weź tu bliżej gdzieś, tutaj bliżej. Tą walizkę, bo... Dobra, ja będę grał, ja będę grał. Trzeba blisko tą walizkę położyć, żeby...
O, jest!
Widzą, widzą.
Jest gites. Mam ustawione.
Dobra. Dawaj, dawaj.
Lecimy z koksem.
Dobra, widać wszystko, widać, widać. Dobra. Już nas przenosi do gry. Boże. Dobra, lecimy z tym łączeniem. Battle Royale.
Trochę wam przybliżę, żeby było lepiej. Pyk. O!
Dobra.
Teraz jest git.
Git. Dobra, to możemy patrzeć, dobra.
Oczywiście przepraszamy za takie dwie kropki, bo coś się stało.
No, więc...
Jakbyście czegoś nie widzieli.
Ej, to jest rogalik, to jest rogalik, siema, skin rogalik.
Nie, to piosenka. Coś tańczysz dance z piosenką fajną.
Czekaj, ja sobie... Siema.
Oczywiście możecie, możecie sobie, możecie powiedzieć w komentarzu, w komentarzu, że czy, czy może być jakaś y, ten, y, muza, piosenka może być w tle.
Siema. Ej, jak ja kliknąłem ekwipunek? Ta, no. Czekaj, ja sobie zaznaczę, gdzie ja polecę.
Bo mój głośnik padł.
Dobra, nie wiem.
Gdzie lecisz?
Lecę.
Gdzie na Salty Towers?
Tak.
Czyli tutaj. Na Słone Wieży lecisz.
Na słone wieże? Nie, nie chcę na słone wieże.
No to...
Nienawidzę słonych wież!
No to tu poleć.
Dobra.
Zielone żywopłoty.
Zielona.
Stara miejscówka.
Tu lecę.
Na statek?
No.
Dobra.
Ej, skrzynka! Lód, lód, lód.
Na kolejny.
Idę po lód. To jest skrzynka.
I mogę na
Nie!
Ej, Wiktor, cięcie, cięcie!
chwilę? Mogę na chwilę?
Nie, nie możesz. Nie, bo my nagrywamy. Cicho bądź. Co?
No idź! Wiktor, rób cięcie!
No to ty
Szybko! Dobra, Wiktor, ale gram.
Kubka, idź. My nie możemy.
Siemano, mordo, już jesteśmy.
Bo moja siostra musiała znowu wejść.
No właśnie. Eee, tutaj mam takie...
A w kiblu nic nie ma, bo by się świeciło.
A no.
No wchodź, gdzie?
Cyk.
Nie ma nic, bo się nie świeci.
Nie ma.
A, potkę nie wiem po co biorę. Ale tu mam poteczki. Dzień dobry. Witam wszystkich tutaj.
O, tam jest skrzynka.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Tutaj chyba.
Gdzie? Tutaj?
Tutaj ślepy jest. Tu.
Gdzie ślepy jestem?
Nie. Co, ej, są dwie kasy. Wejdź, to będzie dziesięć golda. Otwórz je.
A, kasy! Dziękuję. Dziękuję.
Okradam. Okradamy.
Okradam, okradam, okradam. Ej, co tu jest? Ej, a gdzie ta skrzynka?
Pompy żadnej nie ma.
Gdzie ta skrzynka?
Już nie ma, bo myślałem, że tam bo coś świeciło.
No czekaj, sprawdź, co tam jeszcze było, bo nie sprawdziłem.
Tam jest wyjście.
Dobra, to wychodzę.
Idź tam do strefy, idź. Za tą strzałką.
Ej, do strefy, do strefy, to jest strefa, dobra. Wiem, gdzie iść. Dobra, widzowie, ogólnie to jest.
Naprawdę żadnej pompy nie wziąłeś? Byle jakiej nawet nie było.
No nie ma tu pompy, gościu.
Ej, zobacz, pójdź w lewo. Patrz, co się stało z autem.
O nie. Dobra, szybko otwieram naboje.
Morderstwo. Morderstwo.
Dobra, idę szybko do strefy. Kurde.
Ja ci mam zbuduję ci. No, to możesz zawalać.
Cyk.
O, tam jest fioletowa? Nie, chyba kusza.
Tak.
Ale kusza jest na daleko, bo tam jest celownik.
A. No to ja sobie idę do... Tu. Kurde. Szybko muszę iść do strefy.
Kolejna fiolet... Snajperka! Nie, to nie snajperka. Myślę, że to snajperka.
Nie, to kusza.
Nie, jeszcze raz zobaczę.
No patrz, no, kusza, gościu, kusza.
Kusza?
Kusza, widzisz?
Tak, kusza Amora. Amora, czyli zakochańców.
Mura, kusza, mura.
Czyli anioła zakochanych.
Dobra.
Nie masz tego w szkole?
Nie.
Coś o świętym Walentym masz?
No ja dzisiaj robiłem takie koty na walentynki, nie? Ej, ktoś się budował.
A do, chodzisz do jakiej szkoły?
Ja do dwójki na Kościuszka. Ej, żeby mi widzowie tam nie przychodzili, ty! Ej, czemu my o tym mówimy w ogóle? Ej, widzowie, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie z dzwoneczkiem na kanale.
Oczywiście ta szkoła, oczywiście do niej nie chodzimy.
No właśnie.
<clears throat>
Więc to raczej... Mm, kurde.
Wasz fałszujemy niestety. Ten próbuje coś zbudować.
No. No dobra, no.
Jak nie masz maców, to się nie da.
Dobra.
Tam typek się buduje!
Nie. Gdzie, gdzie, gdzie?
Tam! Naprawdę ślepy jesteś, nie widziałeś budujących.
<laughs> Wiem, wiem, wiem.
Kałach jest na daleko całkiem, bardziej niż to. Boże, teraz się zabije ten typek. Tam typek był.
Gdzie on jest?
Chyba nie umiesz chodzić, naprawdę. Fortnite nic nie rozumiesz.
Rozumiem wszystko w Fortnite gość.
Tylko, że... Tylko dziwacznie grasz.
Ej! Co to było?
Tam typek jest, weź kałacha, wyceluj w niego.
Gdzie?
No tam gdzieś była, już go nie ma, oczywiście. Jesteś ślepy jak ślepak.
<laughs>
Ej, ej, tam coś było. O, splasze! Użyj splaszów, będziesz bogaty. Czemu nie wyceluj?
Dobra, dziękuję.
Oczywiście. Nie ma żadnej pompy.
No, słabo.
Wyglądasz, jakbyś dopiero zaczął grę.
Nieprawda! Przecież mam skina.
Ale mi chodziło, jakbyś zaczął rozgrywkę, rozgrywkę.
O grę ci chodziło.
Taki masz E Q.
No tak. O, pompa, pompa. O kurde! Nie! Co, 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 co?
To jest!
On dostał. Weź, ej!
Z kałacha będzie lepiej na dalej.
Chłopka, chłopka nie.
No z czemu nie walisz?
Chłopco jest.
Czemu podchodzisz? Tam jest. Na daleko kałach.
Skałacha!
Mogę ci wycelować.
Ła.
Ma M K.
Ła! Strefa, strefa, strefa.
Ty masz jedną dłuższą rundę.
Zabiłem! Zabiłem, jest, jest. Widzowie, to jest życie, to jest życie! Szybko, szybko!
Jaki miał lód? Ej, no spo-, dobry całkiem lód. Nie, naprawdę nie bierz.
Dobra.
Nie miał leczenia.
No gościu!
Ale już zaraz będziesz w strefie.
No zaraz będę, no. Jest, zaraz będę. Jest!
U, tam coś jest. Jakiś lód tu jest. Nie widzisz? Ślepy jesteś.
Ale jak ślepy?
A tam, a tam są, tam jest złoto.
To ja sobie zbiorę chętnie.
I splaszę. Użyj splaszę, bo się uleczysz. To ci też ci leczy H P.
Dziękuję.
Ale idź tam, bo tam były luty. Tu i tam jest lód. To idź po tamten najpierw. O, snajperka tam jest chyba. Tak, snajperka.
Snajpa? Snajpa.
To weź snajpa. Czemu nie bierzesz snajperki? Czemu nie wziąłeś złota?
Mam już. O!
A, tak.
Faktycznie, cyk.
Płotka.
Żeby była jakaś pompa. Jest, jest pompa.
Jest pompa.
Zamiast tego właśnie, co masz.
Dlaczego?
Właśnie tego, co trzymałeś w ręku wcześniej.
To?
Nie, snajperka. Nie, no nie. Te... Tak, za to.
Bum.
Masz jeden strzał do snajperki. Nie.
Proszę, żebym tylko zdążył.
Nie zużywaj go. O, tam był jakiś typ, ale idź po lód, bo tam może być ammo do snajperki. Ale nie ma. Ale...
Jest ammo, jest ammo.
Ale weź M K zamiast kałacha. M K jest o wiele lepsza.
M K. M K zamiast kałacha. Błagam. Muszę dojść. Szybko.
Zobacz lepiej. O tyle masz do przejścia.
O kurde. No to słabo. O nie, no to słabo. Szybko muszę iść.
Ale ona cię tak szybko nie dogoni, ta strefa.
Nie, ale wiesz, chciałem być już w strefie.
No ale dopiero jednego.
Ej, ale mam jednego killa, to jest dobrze.
Dopiero. Tam po lewej ktoś się budował.
Wiem. Ej, widzowie, to się nagrywa, nie?
No.
Więc jakby nice. Ile minut nagrywania?
trzynaście.
A, no to mało.
Mandalorian albo ktoś strzelił z Mandaloriana. Tam jest statek, na którym jest...
Hitek. Ej. Ej, ej, ej. Ktoś strzela.
Tam jest, walcz z Mandalorianem. Nie. Zabijaj go! Mam ci celować?
Nie.
O weź, ja bym...
Sam chcę.
No ty nie wycelowałeś w ogóle.
Ej!
W ogóle, ale masz jeden strzał, nie marnuj go!
Snajpa. Dobra, no.
Ja bym nie marnował do tego. Daj, ja, ja będę celował. Strzel.
O kurde. No to mam przesrane.
No widzisz?
Strefa.
On jest w strefie.
No jest.
Nie uciekaj sobie.
Najgorzej.
Jak celujesz, to wolniej idziesz.
Wiem, wiem, wiem. Dobra, szybko iść, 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 iść. Kewa pije! Muszę pić kewa.
Ale on ci nic nie da.
O nie! Uciekam stąd.
Po tobie.
Po mnie faktycznie.
O nie, ale strefa się zmieniła. Teraz jest najgorzej, bo kewy chce. Bo kewy chce pić, kewy chce pić. Kewy chce pić.
Ale one ci nic nie dają.
Ale dało mi więcej.
Ale w- one, ale tylko to zabiera.
O nie! Zielony most.
Ej, tutaj weź.
No kurde. Zabije mnie to wszystko.
Leczenie tam było.
Leczenia?
Tak, teraz już po tobie.
Nie! Nie!
Jakbyś wcześniej to wziął, to byś y, się uleczył, wiesz? Teraz ja gram.
Nienawidzę tego. Dobra, wiesz co? Kończymy odcinek, kończymy, kończymy odcinek.
Ale, ale mówiłeś, że jeden długi i był jeden długi, wiesz?
Kończymy odcinek, kończymy.
No dobrze, jak chcesz.
Widzowie, słuchajcie, yy, kończymy odcinek, więc pa.
To jego wina.
Zagramy w Brawl.